Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę i suba, a my lecimy dalej z odcinkiem. Dobra widzowie, jak już idziemy się przebrać, bo jesteśmy na serwerze Neon RP. O, mam maskę, zdejmuję ją. Dobra, biegniemy do auta. Zobaczymy, co wyjdzie. Dobra. Szybkie F2. Żeby zobaczyć, co mam w ekwipunku. Winogrona mam 100%, 100 winogron. A więc możemy wziąć i przerobić winogrona. Tak, up, sorry. Dobra. Jedziemy sobie tutaj do przerabiania. No i się przerabia. Jest oczyszczanie winogron. Na spokojnie. Dobra, i wzięliśmy typowi auto. Dzięki czemu możemy już jechać. Dobra. Dobra widzowie, a więc jedziemy sobie zebrać teraz winogrona po przerabianiu. A więc sobie jedziemy tędy. Pomału, tak. Dobrze, hamuj. Dobra, jest ok. Teraz z ręcznego. Jest ok. Jest nawet bardzo ok. I co? Zbieramy. Widzimy się, jak może zbiorę, jak już będzie pod koniec. Dobra widzowie, <clears throat> już przerabiam. Ostatni raz. I za chwileczkę pojedziemy na sprzedaż. Bo jak zobaczycie pod F2, za chwilę jak ja się pokażę, mam winogron 100 na 100, win 40 na 60. Jak się przerobi całe, to będzie 60 na 60. A więc no, spoko opcja. Zobaczymy, co wyjdzie nam w trakcie.
O, ten miał karabin. Jak widzicie, ja jestem bardziej grzeczniejszy i go nie mam. <laughs> Dobra. Jadymy. O! Amma! Myślałem, że się mi nie zsuniesz, gościu, z drogi. Dobra, i teraz ciśniemy na pełnej, żeby sprzedać to, zarobić money. Jedziemy, jedziemy, nie śpimy. A widzicie na mapie, tutaj jest sprzedaż win. A więc sprzedajemy. Klikamy E. Się nam sprzeda. A więc w sumie no spoko opcja, spoko praca. Wszystko spoko. Dobra, już nam się zebrało. I jak widzicie, 28 800 za sprzedaż win. Super. Chłopie, naucz się jeździć. Wolne, wolne, no to kieta. O, ambulans, karetka. Jedziemy sobie teraz dalej. I już będzie jakby wiecie. To już tyle, ale jeszcze na koniec pokażę wam moje auta, jakie mam w tej grze. I zobaczymy, co kolejnego się kupi. Jak się oczywiście zarobi. A więc jedziemy sobie tutaj. Dobra, już hamulec. Przyjadę teraz do swojej jakby siedziby.
Dobrze jest, chyba okej. Przewaliłem w typa, bo wiecie, ja mam mega lagi. Wy na filmie ich nie macie, na szczęście. Także wy wybaczcie za moją jazdę. Dobra. Teraz wam pokażę moje fury. Czekamy, czekamy. No jak widzicie, takie są moje autka. I to jeszcze nie wszystkie. Mam BMW. A to by mogło zejść. Ogniem też ładnie strzela. Taka też pali. Dymu nie ma, ale pali. Kolejna fura. No, Baller to jest duże auto. Mazda 6 wam pokażę. Mogłoby to zniknąć już. Tak się prezentuje ta fura, też ogniem strzela chyba. O, ta już pali taka z dymem. Jak można zauważyć. O, kolejne pieniądze. I Audi RSQ trójka. Mam dwie, z tym, że jedna chyba jest uszkodzona, bo ma LEDy, a ta nie ma LEDów. Ale naprawdę launch control ma, w sensie ogólnie, tak się ten launch control. Ale o, ręczny, pasy, odcina i patrzcie, co się dzieje teraz. Widzieliście to? Jak to pędzi? 300 na godzinę tym można polecieć. A więc się przebiorę na szybko. I to już będzie na tyle w tym odcinku. Dobra, otwieram szatnię. Chwilę muszę czekać. Nie wiem czemu. Możecie napisać, dlaczego tak się dzieje. Że muszę czekać. Żeby sobie dać na ubrania prywatne. Dobra, z maską się pożegnam. A więc dziękuję wam za oglądanie, zostawcie lajka i suba. Pamiętajcie, żeby oglądać mnie do końca, tak teraz, bo się dowiedzieliście za to, jakie ja mam samochody. Także trzymajcie się i cześć!